Powodu w tym roku pojechać, ale tak jak tu już było parę razy powiedziane, każdy Mikorzyn jest inny. Jest tylko to samo miejsce, ale zawsze jest inaczej. Więc jeżeli na którymś Mikorzynie ci się nie podobało, to nie zniechęcaj się, bo każdy jest inny. A poza tym z tego miejsca chcę też powiedzieć, oczywiście są różne niedociągnięcia, niedoskonałości. Wiecie, kiedy jesteśmy razem, kiedy gromadzimy się razem, czasami sobie na odciski następujemy, ale to jest też fajna przestrzeń do tego, by też Duch Święty mógł się poruszać. Dlatego chcę przyjść do Ciebie z takim słowem zachęty. Wierzę, że zawsze jest to czas i tak jak tutaj część z Was powiedziała, są mówcy, którzy naprawdę są na ten czas dla nas, żebyśmy my usłyszeli coś, co mamy usłyszeć. Wiecie, każdy z tych ludzi zapraszanych modli się dużo wcześniej, co ma nam powiedzieć, jakie słowo, z jakim słowem ma przyjechać. To nie wygląda tak, że my z Jackiem siadamy i ustalamy, masz mówić o tym, o tym, o tym czy o tym. Dajemy absolutnie przestrzeń Duchowi Świętemu, a więc wręcz dla mnie jest dużo ciekawsze, kiedy ktoś przyjeżdża, nie jest z nami na co dzień, a ma słowo. I w tym roku było bardzo wesoło, dlatego że z niektórymi z was rozmawiałam przed pierwszym nauczaniem i tu się okazało, a dlaczego to, a dlaczego nie rozumiem tego i tego. Jest pierwszy temat, ciach, odpowiedź. Mało tego, później rozmawiam jeszcze z kimś innym, znowu poruszamy pewne kwestie i to samo na nauczaniu z szerszym wyjaśnieniem. Ja sobie myślę, to jest po prostu petarda, to jest Duch Święty, który zna potrzeby naszych serc, widzi, co nam jest potrzebne. Bardzo często teraz w tym roku właśnie Bóg przychodził z odpowiedziami na różnego rodzaju kwestie, pytania i to było takie bardzo osobiste, był czas też takiej intymnej modlitwy, kiedy usługujący mogli się pomodlić za was, którzy chcieliście tej modlitwy. I wierzę, że zostały włożone też duże pokłady na cały ten rok, a to będzie potrzebne. Więc Bóg jest naprawdę wierny. I chcę cię zachęcić, jeżeli nie mogłeś być, oczywiście liczy się twoje serce. Ważne jest, że jeżeli jesteś na urlopie, ale ważne jest twoje serce, czy wołasz do Niego, czy to jest czas, który spędzasz z Nim, na Jego kolanach, czy jesteś w świecie i w tym momencie Pan Bóg jest na zupełnie 50. miejscu, bo czas wypoczynku. Nie ma czegoś takiego, nie ma przerwy od Boga, jesteśmy Jego dziećmi. Chcę cię zachęcić do takiej naprawdę relacji z Nim. Relacji, to się tu będzie teraz bardzo często przeplatało. Twoja relacja. I gdybym zadała ci pytanie, No, tym w Mikorzynie to może łatwiej będzie odpowiedzieć, bo to był taki specyficzny tydzień, ale tych, którzy z was nie było, ile czasu w tym tygodniu byłeś w Bożej obecności? Nie odpowiadaj, tylko sam sobie odpowiedz, bo to jest ważne pytanie. Tym, którzy byli w Mikorzynie, zadam inne pytanie. 2 tygodnie temu, ile czasu w ciągu tygodnia spędziłeś, spędziłaś w Bożej obecności? Jeżeli twoja odpowiedź jest nie spędziłem, nie spędziłam, to zmień to. Naprawdę zmień to, dlatego że twoje serce i moje serce będzie przemieniane wtedy, kiedy będziemy przebywać w Bożej obecności. Wiesz, co to znaczy? Chociażby to, że włączasz sobie uwielbienie, jeżeli to ci pomaga, zatrzymujesz się w tym pędzie codzienności, znajdź 10 minut, 15, 20, pół godziny, godzinę, ile możesz. Ale zacznij może od 10, to nie jest dużo. Nastaw sobie, ja to jeszcze raz powtarzam, nastaw sobie zegarek, jeżeli wiesz, że masz 10 minut, żeby w kółko na niego nie patrzeć, niech za 10 minut zadzwoni. Włącz sobie w tym czasie cichutko, jeżeli to ci pomaga, uwielbienie, niech to będzie sama muzyka instrumentalna, żebyś też się nie skupiał na słowach. Znajdź sobie miejsce, gdzie po prostu możesz być sam, kiedy ci nikt nie będzie przeszkadzał, nikt nie będzie przechodził obok. Jeżeli masz takie miejsce w domu, niech to będzie miejsce w domu. Jak nie masz takiego miejsca w domu, wyjdź sobie na zewnątrz. Teraz jest w miarę ładna pogoda zazwyczaj, oprócz dzisiaj. Albo kiedy nie masz takiego miejsca w domu, wstań wcześniej niż inni. Ale chociaż 10 minut poświęć Bogu. Zatrzymaj się w tym pędzie i po prostu włącz sobie cichutko to uwielbienie i powiedz: Boże, mów do mnie. Oddaję Ci wszystkie moje myśli, oddaję Ci wszystkie moje sprawy. Jeżeli coś trapi Twoją głowę, oddaj Mu to, ale po prostu zamknij oczy, zatrzymaj się, nie mów do Niego, tylko słuchaj, co On chce powiedzieć Tobie. I staraj się to odbierać. W jaki sposób? Zwracaj uwagę na myśli, jakie Ci przychodzą. Może przyjdzie Ci jakiś fragment ze Słowa Bożego. Otwórz i sprawdź. I bądź w tym też taki lekki, taki zrelaksowany. Nie napinaj się, że muszę coś usłyszeć, muszę coś usłyszeć. Bo w byciu w Bożej obecności jest naprawdę różnie. Czasami masz obraz, czasami jakieś myśli przychodzą do twojej głowy, do twojego serca. A czasami na przykład mi się tak zdarzało, że jak nastawiłam sobie czas na przebywanie z Bogiem, to ten czas mi upłynął na walce z moją głową, która się nie chciała zatrzymać. I nagle mi tu pika, a ja jeszcze w ogóle się nie zatrzymałam. I bywało tak.
Ale chcę cię zachęcić, pomimo różnego czasu przebywania w Bożej obecności, bądź w tym wierny. Dlatego, że Bóg patrzy na wierność. I powiedz mi, jeżeli doba ma 24 godziny, co to jest 10 minut? To jest nic. Każdego z nas stać naprawdę na 10 minut. Nastaw sobie budzik 10 minut wcześniej. Chociaż jeżeli stać cię na więcej czasu, że możesz sobie pozwolić przebywania w Bożej obecności, to zrób więcej. A czasami, wiecie, to jest niesamowite, kiedy starałam się odebrać od Boga rzeczy i nastawiłam sobie na przykład na 15 minut, nagle chwila, moment, patrzę, tu już mi zegarek dzwoni. I sobie myślę, kiedy to minęło? A czasami to się dłuży i walczysz w głowie. Różnie jest, ale nie zniechęcaj się. Dlatego, że kiedy przebywasz w Bożej obecności, kiedy ja przebywam w Bożej obecności, nie zawsze coś odbierasz, ale ja wiem jedno, kiedy ja się zatrzymuję i mówię, Boże, mów do mnie, pokazuj mi rzeczy, objawiaj mi siebie. Czasami mój dzień wygląda tak, że jest przepełniony różnymi sprawami, które mnie martwią, pytaniami, które zadaję, to wtedy ten dzień w Bożej obecności wygląda tak, że mówię, Boże, widzisz, ile jest spraw, zajmij się tym, bądź w tych moich sprawach. Potrzebuję Ciebie. Mów do mnie, przychodź z rozwiązaniami. I po prostu oddaję Mu wszystko, ale przychodzę jak dziecko do taty i chcę usiąść na kolanach po prostu. Wiecie, i czasami Pan Bóg daje jakąś wizję, czasami da jakiś obraz, czasami przemówi przez Słowo Boże, a czasami nie przemówi, ale masz potem cały swój dzień i przemówi w ciągu dnia, czy przez kogoś. Ale to jest tak ważne. Chcę cię zachęcić, byś nie zaniedbywał swojego czasu takiej intymnej, to znaczy, że nikt ci nie przeszkadza, relacji między tobą a Bogiem. Dlatego, że Bóg jest żywy i chce mówić. I w czasie tego czasu, takiego przebywania w Bożej obecności, nawet jak niczego nie odbierzesz, bo nie musisz, ważne, że przebywasz, że chcesz i On to widzi. I On zmienia w tym momencie, w tym czasie, kiedy z Nim jesteś, pomalutku lepi twoje serce. I już nie wspomnę o tym, że twój dzień wygląda inaczej. Już nie wspomnę o tym, że żyje się inaczej. Ale nie pozwól sobie, by pęd dzisiejszego życia zabrał ci twój drogocenny czas. I słuchajcie, nie chcę nawet słyszeć, bo słyszę w myślach, ale ty nie wiesz, jak ja żyję i że ja naprawdę nie mam czasu. Nie wierzę w to. Naprawdę, każdy z nas jest zabiegany. Każdy z nas jest zabiegany.
I 10 minut to jest, wiecie, ostatnio mamy taką fajną odpowiedź na wiele rzeczy, to jest kwestia priorytetów, ale to jest prawda. Kwestia twojego priorytetu, jak ty sobie czas planujesz, jak ty sobie ustawiasz. I wiecie, to jest też taki sprawdzian, bo kiedy naprawdę Bóg jest dla ciebie ważny, kiedy naprawdę On jest na pierwszym miejscu, to wytłumacz mi, jak możesz nie znaleźć 10 minut w ciągu dnia, żeby usłyszeć, czy chcieć usłyszeć, co On ma tobie do powiedzenia. Bo jeżeli ktoś jest ważny, to ty chcesz spędzać z nim czas. Jeżeli jest ci trudno, to powiem ci, będzie trudno. Wiesz dlaczego? Dlatego, że to jest tak cenny czas takiej twojej osobistej relacji z Bogiem, że przeciwnik zrobi wszystko, by ten czas ci zabrać, by cię z tego czasu okraść, by ci mnóstwo innych rzeczy i spraw dołożyć na głowę, żebyś tylko tego czasu nie miał. I wiecie, kiedy ja pierwszy raz usłyszałam ten temat o nasiąkaniu Bożą obecnością, wiecie, jak ja się ucieszyłam? Ucieszyłam się, bo sobie myślę, wow, to jest piękna modlitwa, w której ja w końcu nie muszę nic mówić. I nie muszę się męczyć. Wiecie, bo czasami, kiedy mówimy i słyszymy o modlitwie, to wydaje nam się, że muszę coś mówić Bogu i przedstawiać Mu swoje prośby, swoje, nie wiem, uwielbiać Go, swoje uwielbienie i to są słowa. I czasami są takie dni, że mi jest ciężko mówić, bo ja czasami lubię się zamykać i w ogóle kocham ciszę. I sobie pomyślałam, wow, to jest taka forma modlitwy, że ja nie muszę <laughs> mówić, jakie to cudowne. I włączam sobie to uwielbienie, które bardzo delikatnie gdzieś w tle leci, zamykam oczy i mówię po prostu, Boże, ja chcę teraz słuchać. Co Ty chcesz mi powiedzieć? Co chcesz mi pokazać? I to są czasami różne rzeczy, tylko mówię, nie oczekujmy, że nie wiążmy Boga swoimi wyobrażeniami, że musisz mieć gęsią skórkę, bo to wtedy do ciebie Bóg przemówił. Albo ci serce tak mocno bije, to wtedy do ciebie Bóg przemówił. Bóg przychodzi naprawdę na różne sposoby. Mieliśmy tutaj wcześniej tematy o słuchaniu głosu Bożego. I też się ten temat powtarza i powtarza, na ile sposobów Bóg może do nas mówić i tego jest naprawdę dużo. Ale bądźmy otwarci. I powiem wam, to jest mega ważne, dlatego że my się bardzo często skupiamy na tym świecie rzeczywistym, to co widzimy fizycznymi oczami, ale świat duchowy istnieje i jest naprawdę bardzo, bardzo realny, a my go bagatelizujemy tylko dlatego, że nie jesteśmy w stanie zobaczyć go fizycznymi oczami. I chcę wam powiedzieć świadectwo.
które takie fajne jest. Rzecz się działa w Indonezji. Nie wiem, czy znacie taką osobę jak Meltari. To jest misjonarz, który urodził się w Indonezji i Bóg go posłał do Ameryki, aby on głosił Boże Słowo i w ogóle cała postać jest niesamowita. Ale on opowiada pewne świadectwo, że kiedy wołali do Boga, Bóg przyszedł i się objawił. W grupie, w kościele, gdzie oni się gromadzili, ich serca były naprawdę szczere przed Bogiem i głodne Jego obecności. I kiedy Bóg się objawił, a dotknął ich serc, to postanowili, tak jak umieją, nikt ich nie uczył, że będą chodzili do sąsiednich wiosek w Indonezji i będą głosili Ewangelię. I powiedzieli tylko, mieli bardzo prostą modlitwę. Duchu Święty, prowadź nas i bądź z nami. I odebrali od Boga, że mają właśnie chodzić i głosić Ewangelię sąsiednim wioskom. Sąsiednia wioska, nie myśl sobie w kategoriach tak jak my tutaj dzisiaj żyjemy, tylko najbliższa sąsiednia wioska jest od 8 do 25 kilometrów i nie ma samochodów. Już nie wspomnę o grupie dzieci, o której czytałam i która chodziła, żeby zwiastować Ewangelię do sąsiedniej wioski. Ale mówimy teraz o dorosłych. Poszła grupa do pewnej już dalej oddalonej tej wioski, szli przez bardzo długi czas. I nie wiem, czy kojarzycie, ale w Indonezji to jest naprawdę taki obszar, gdzie jest dużo zagrożeń, bo trzeba iść przez pustynię, przez taką no, niezamieszkany rejon w ogóle totalnie, gdzie dzikie zwierzęta, wiecie, chodzą i nagle ci ludzie doświadczają po prostu, że idą i modlą się i mówią w imieniu Jezusa, na przykład niech ten lew teraz odejdzie. I ani jeden wypadek się nie zdarzył, żeby dzikie zwierzęta w czasie drogi ich zaatakowały. Ale do czego zmierzam? Doszli do tej pewnej wioski, gdzie odbierali od Ducha Świętego, że mają tam pójść. Nagle się okazuje, że w tej wiosce jest pewien czarownik, który od razu był takim przełożonym w tej wiosce. I oni powiedzieli od razu tym, którzy przyszli zwiastować Ewangelię, powiedzieli tak, czarownik w imieniu całej wioski powiedział, ale słuchajcie, my nie potrzebujemy waszego Boga. Nam Jezus jest niepotrzebny, dlatego że my mamy swoich bogów i one wszystko nam dają, co my chcemy. Jak chcemy być zdrowi, to oni nas uzdrawiają. Jak chcemy kogoś przekląć, to oni nas wysłuchują. Jak chcemy, żeby się komuś z nas bardziej powodziło albo coś potrzebujemy, one zaspokajają wszystkie nasze potrzeby. Ja sobie myślę, aha, czyli diabeł też może coś takiego zrobić, żeby cię oszukać. Ale Słowo Boże mówi, że Złodziej przychodzi, by kraść, zabijać i niszczyć. I oczywiście konsekwencją tego nie jest szczęśliwe życie, bo są konsekwencje tego obdarowywania przez diabła. Ale wracając do historii. I powiedzieli, wszystko mamy, co chcemy, nie potrzebujemy słyszeć o waszym Bogu. Ale ci się nie zniechęcili, bo dostali słowo od Ducha Świętego i powiedzieli, ale nas tu Jezus przysłał i chcemy o Nim opowiedzieć. Oni, dobrze, to wysłuchamy was pod jednym warunkiem, że udowodnicie, że wasz Bóg jest silniejszy niż nasi. Przypomina wam się pewna historia z Bożego Słowa o Eliaszu i Jezebel? I słuchajcie, sobie myślę, musisz mieć pewność od Ducha Świętego, że to On cię posłał w takie miejsce, bo jak dostaniesz takie wyzwanie, to już jest grubo. I oni powiedzieli, dobrze, spotykamy się w takim razie następnego dnia, o tej porze, w tym miejscu. Wy przychodzicie z waszymi bogami, a my przychodzimy w imieniu naszego Jezusa. I następnego dnia było spotkanie i wiecie co? Grupa tych wierzących pomodliła się bardzo prostą modlitwą. Zaczęli się modlić i mówić tak: Jezu, prosimy, abyś Ty się objawił tutaj tym wszystkim ludziom, którzy mieszkają. Wiemy, że Ty nas przysłałeś i Tobie zależy na nich. Objaw się i oni chcą wiedzieć, że Ty jesteś silniejszy niż ich bogowie. I prosimy Cię, abyś się, Jezu, tutaj objawiał im, abyś tutaj się poruszał. Oddajemy Tobie tą wioskę i Ty zatroszcz się, ale sam usłyszałeś, że oni chcą wiedzieć, że Ty jesteś silniejszy. Prosta modlitwa i w czasie tej modlitwy ten główny czarownik zaczął się trząść. Wiecie, i nikt nie wiedział, o co chodzi. On się zaczyna trząść i wierzący zadają mu pytanie, co się z tobą dzieje? A on mówi, pada na kolana i mówi, ja chcę przyjąć waszego Jezusa i On jest moim Bogiem. Okej. Mówi, ale co się stało? I on zaczyna opowiadać. Kiedy modliliście się, mówi, ja bardzo wyraźnie umiem słyszeć te wszystkie głosy tych moich bogów. Ja słyszę, co oni mówią. Od dzieciństwa ja słyszę. I umiem rozpoznać te głosy. I kiedy wyście się zaczęli modlić, to te głosy zaczęły mówić, słuchajcie, musimy z tej wioski uciekać, bo Jezus chce tych ludzi i my musimy stąd się wynieść. Ja upraszczam. I nagle czarownik wszystko wiedział. Jezus jest silniejszy. Bo kiedy Jezus mówi, to demony uciekają. To nieprzyjaciel zmyka. I sobie myślę, gdybyśmy mieli wgląd w taką naprawdę duchową rzeczywistość, kochałbyś, żeby nasiąkać Bożą obecnością. Dlatego, że Twój Bóg może wszystko.
I walka nie toczy się w tym świecie fizycznym, ale w tym duchowym. I potrzebujemy nauczyć się stawać w autorytecie i czasami w imieniu Jezusa.